Witam ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dziś kolejny przepisik na sałatkę do słoików. Tym razem, jak widzicie, sałatka z kapusty, oczywiście z dodatkami. Powiem tak, sałatka jest tak pyszna, że dosłownie niebo w gębie. Powiem Wam jeszcze tak. Zrobiłem sobie już jakiś czas temu kilka słoiczków takich próbnych. Dzisiaj właśnie otworzyłem pierwszy słoiczek. Dosłownie powiem Wam tylko tyle. Kapcie spadają z nóg. Włos na głowie się jeży, jeśli ktoś ma, bo u mnie jest krucho z włosami. Dosłownie sałatka tak pyszna, że muszę Wam podrzucić ten przepisik. Ale dość biadolenia, bierzmy się do działania. Więc jakich produktów będę używał do tej sałatki? Oczywiście kapusta w ilości pół kilograma, papryka, u mnie kolorowa, również w ilości pół kilograma, oczywiście po usunięciu tych gniazd nasiennych, pół kilograma pomidorków i pół kilograma marchewki. Zaczynam od pokrojenia kapusty, poszatkowania kapusty. Oczywiście możemy to zrobić szatkownicą, ale tutaj nie ma tego dużo. Tak więc ja to sobie pokroję nożem. Nie musi to być aż tak specjalnie drobno. Wiecie, to będziemy i tak później pasteryzować, parzyć, także takie grubsze frakcje też są wskazane. Tak więc ja teraz sobie pokroję kapuchę i powiem, co robię dalej. Kapustę mam pokrojoną. Teraz biorę się za krojenie papryki. Słuchajcie, paprykę kroję w taką dość grubą kostkę. Tak więc słuchajcie, sałatka ta jest bardzo szybka w przygotowaniu. Tutaj nie musimy zbyt długo czekać. Dosłownie 15-20 minut, żeby te składniki delikatnie się przegryzły. Jeszcze Wam dopowiem, że ta sałatka będzie właśnie z przyprawą kebab gyros. No dosłownie fantastycznie. Tak jak dla mnie fantastyczny smak. Tak więc ja sobie dodaję. Oczywiście, jeśli nie chcecie, możecie to ominąć. Jeśli nie lubicie na przykład tej przyprawy. Ja tutaj nic nikomu nie każę. Nie doda przyprawy, też jest ok.
Ale wydaje mi się, że ta przyprawa niesamowicie podkręca właśnie smak sałatek. Jak widzicie, papryka pokrojona. Teraz pomidorki. Fantastycznie by tutaj się nadały pomidorki koktajlowe, no ale niestety u mnie nie ma. Oczywiście pomidory koktajlowe dajemy w całości. Tam nic nie kroimy. Jak widzicie, tutaj wycinam tylko tą grubszą część. U mnie są dość duże te pomidorki, więc kroję na takie drobniejsze części. Mamy małe, to tylko na 2 lub na 4 razy w zupełności wystarczy. Więc większość warzyw pokrojona, została tylko marchewka. Marchewkę ścieram na tartce jarzynowej. Tak więc warzywa mam pokrojone i słuchajcie, do tej sałatki na chwilę obecną nie będę dodawał soli. Ze względu na to, że dodaję przyprawę gyros, która sama w sobie jest słona, a przy tej próbnej sałatce dodałem troszeczkę może za dużo soli, troszeczkę była za słona, a chcę Wam podać przepis idealny, także ja sobie to spróbuję po takim wstępnym przegryzieniu się sałatki i ilość soli podam w przepisie. Tak więc działamy dalej. Mam tutaj przyprawę kebab gyros w ilości 30 gram. Do tego, słuchajcie, wsypuję 150 gram cukru, 80 ml oleju, czyli około 1/3 szklanki i 150 ml octu, ocet 10% spirytusowy. No nie wiem, jakieś 3/5 szklanki powiedzmy. I teraz oczywiście trzeba to dość dobrze wymieszać. Tak więc ja sobie to wymieszam i odstawię na około 15-20 minut. Tak więc słuchajcie, tak jak mówiłem, sałatka stała u mnie 20 minut. Jeśli chodzi o tą sól, o której mówiłem, dodałem tylko jedną łyżeczkę. Dla mnie w zupełności to wystarczy, ale wy jeśli będziecie robić, po prostu musicie spróbować i doprawić do swojego smaku po prostu. Teraz słoiczki oczywiście wyparzone. Do każdego słoiczka po jednym ząbku czosnku i po kilka ziarenek pieprzu.
I cóż, możemy napełniać lejek. Wiecie, ja to zrobię ręką. Najlepiej jest brać sobie właśnie spod spodu. Bierzmy to z tej zalewy, która tam powstała. Tak więc ja sobie napełnię te słoiczki i powiem coś o pasteryzacji. Słuchajcie, słoiki napełnione, sałatki nic nie zostało. <clears throat> Teraz jeszcze tą zalewę dolewam do słoików. Przecież nie wylejemy, tutaj jest najwięcej tego smaku. Tak więc słoiki napełnione zalewą. Teraz oczywiście musimy przetrzeć, żeby nie było jakichś pozostałości. Zakręcamy i pasteryzujemy. Ale mówię Wam, zróbcie sobie tej sałatki naprawdę więcej. To jest tak fantastyczny smak. Dosłownie rewelacja, rewelacja, petarda. Teraz zakręcam słoiczki. I jeśli chodzi o pasteryzację, będę pasteryzował przez 15 minut. Tak więc sałatkę mam zapasteryzowaną. Wy idealny przepisik macie już u siebie. Kto chętny może działać, serdecznie zapraszam. Życzę Wam udanego wekowania i do następnego.